Hej wszystkim, z tej strony P G, a oto kolejny filmik z mojej strony. Tym razem coś takiego bardziej vlogowego, luźniejszego i tego, tego i przy okazji sorry, że jak brzmię trochę inaczej, trochę um, jakbym był zaspany, to wiedzcie, że jestem zaspany, więc pff. No cóż, ale content musi być, czyż nie widzicie, jak się poświęcam? O mój Boże. Czasami na streamach przewijają mi się pytania o to, czy gram na P C i pomyślałem sobie, że dobrym pomysłem byłoby zrobić filmik, do którego będę mógł odsyłać w razie potrzeby, bym nie musiał tłumaczyć tego samego cały czas, no nie? Nie to, że czasami muszę tak robić na streamach, ale no nie każdy na nie wchodzi regularnie, co nie, więc to ma tak jakby trochę sens, że się powtarzam, nie? I padają te same pytania. No, no więc po tytule, miniaturce, po, po obu można wydedukować, że nie jestem zbytnio fanem grania na pececie, co jest dość dziwne, jako że w Polsce zawsze to była najpopularniejsza platforma do grania. No ale ja zawsze na siłę muszę być inny, no nie? Contrarian, jakby to ludzie powiedzieli po angielsku. Mimo wszystko wciąż okazjonalnie coś na P C ogram, ale nie za często, tak szczerze, ponieważ są rzeczy, które mnie powstrzymują od bycia full on pecetowcem, o których powiem teraz. Oczywiście każda platforma ma swoje plusy i minusy, no i każdy ma też swoje preferencje, no nie? Ten filmik nie ma za zadania nikogo przekonwertować na moją stronę czy coś w tym stylu, po prostu chcę luźno pogadać o tym, czemu po prostu nie, nie siedzę dupą przed pecetem i nie napierdalam w gry na peceta. No więc pierwsza i chyba kluczowa rzecz to fakt, że na tej platformie nie ma żadnego wsparcia fizycznego. Wszystko odbywa się tylko i wyłącznie cyfrowo, co jest o wiele bardziej wygodne, przyznam szczerze. Niemniej jednak ja osobiście wolę jednak mieć nośnik jako dowód, że tak, mam ten tytuł w mojej kolekcji i ci go nie dam, nikomu go nie dam. Wiem, że w dzisiejszych czasach i tak bardzo często trzeba pobierać patche, tylko by gry działały poprawnie, niemniej jednak wciąż ma się tą wersję jeden zero czy jaką tam bądź na dysku w posiadaniu w razie, nie wiem, apokalipsy. <laughs> Trzeba będzie chleb pokroić czerstwy. Jak jakaś Godzilla zje internet czy coś, to też jest jakiś ten, um, jakaś sytuacja. Ja i tak gram głównie w gry single player, więc dla mnie połączenie z internetem jest potrzebne głównie do pobrania patchy, szczerze mówiąc. Poza tym dysk należy do mnie, nie jest połączony z żadnym cholernym launcherem ani innym gównem tego typu i mogę z nim sobie zrobić co tylko chcę. Zachować, sprzedać, wyrzucić, wszystko zależy tylko i wyłącznie ode mnie. Przyznam, że też zacząłem ostatnio kupować gry cyfrowo, ale nigdy za pełną cenę i praktycznie zawsze po jakichś solidnych wyprzedażach i też w ograniczonej ilości, jako że to tylko wykupowanie licencji, by, licencji, by w nie grać, no nie? Myślę, że moją najdroższą grą, jaką kupiłem, to Capcom Fighting Collection za dwadzieścia euro, czyli osiemdziesiąt zyla.
na PlayStation cztery, nie? Mimo tego, że na Switchu mam z, im-, z importu fizyczną wersję, ale no... Yy, mówiłem na filmiku, no nie, że ta kolekcja mi tak się podobała, że no pff. No ale wracając, jest wybór i no i to sobie cenię. Wciąż pamiętam, jak kiedyś też kupowało się gry na P C i które nie były powiązane z żadnymi gównianymi, kurde, sklepami ani nic. Po prostu instalowałeś coś i ci śmigało. Chyba najwięcej grałem w Wormsy od Armageddon po Worms cztery Mayhem. No nie, kurde, tęsknię za tymi czasami. <laughs> Ale niestety już nie wrócą. A propos sklepów i platform, jest ich o wiele za dużo i są wymagane, by cokolwiek mieć, bo wszystko musi być powiązane z kontem, tylko by działało. Może poza Gogiem, z tego co kojarzę, ale jednak przez Goga też trzeba gry kupować, no nie? Więc e, to jest, to, to jest po prostu kolejna z tych wszystkich platform, no nie? G O G, Steam, Epic Games, jakieś launchery od Ubisoftu, E A czy Rockstara. Ile tego śmiecia trzeba mieć na dysku twardym? Chcesz coś kupić na P C? Jest szansa, że tytuł, który szukasz, jest na wyłączność w jakimś jednym sklepie. Co do cholery nie ma sensu. P C to jest jedna platforma i powinna mieć jeden sklep, nie, nie z pięć. Nie ma czegoś, czego szukasz na Steamie, być może jest na Epiku, bo chuj wie czemu wykupili ekskluzywność na dany tytuł. Więc co teraz? Trzeba robić nowe konto, pobierać nowe gówno, z którego skorzystasz tylko gdy będziesz gra- chcieć grać w tą jedną grę i, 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 i chuj. To jest takie irytujące. A jest jeszcze gorzej, jak do, do jednej gry trzeba pobierać całego jakiegoś launchera, który jest w ogóle niepotrzebny i został na siłę wsadzony przez widzimisię jakiegoś zjebanego dewelopera czy publishera, bo gra totalnie nie działałaby bez tego, bez tego chujstwa, co nie jest prawdą, bo totalnie by działała. Tak, dziękuję Rockstar, mam już G T A pięć na Epiku, cieszę się, że muszę jeszcze ściągać gówno, którego nie potrzebuję, tylko po to, bym mógł grać online. Z drugiej strony wiele sklepów może mieć też pozytywny efekt, jako że muszą między sobą walczyć o klienta i w jakiś sposób przyciągać go do siebie. Temu na przykład no, co tydzień na Epiku są darmowe gry, które pobieram i potem i tak w nie nie gram, ups. Jednak ja osobiście wolę wsadzać wszystkie moje jaja jak kokosy do jednego kosza i ciężko to jest zrobić na P C właśnie przez dużą ilość sklepów i jakieś kurde ekskluzywne nie wiadomo co. Wiem też, że co po niektórzy teraz powiedzą, Steam to jest jedyna platforma, którą potrzebuję. No to jest prawda, jako że ten storefront jest najstarszym, który trzyma się nawet teraz. Ale ja mam jeden problem ze Steamem. Nie ufam mu kompletnie. Jest o wiele za dużo hakerów i skamów, które tylko czyhają na to, by zapierdolić ci konto z tysiącami gier, które masz w posiadaniu.
Otóż dawno temu miałem sobie konto na Steamie, które zostało w jakiś sposób zajebane, nie wiem jak, nie mam pojęcia, jak to się stało, nie mam pojęcia, co to było, niczego nie klikałem, nic nie robiłem. Całe szczęście, że nie miałem tam niczego zbytnio powiązanego z nim poza moim biednym Counter-Strike Source, które pograłem z trzydzieści czterdzieści godzin i paroma grami, które dostałem i już nie odzyskam. Któregoś dnia chciałem się zalogować na moje stare konto, mimo wpisywania dobrego hasła i ogólnie danych logowania cały czas wyświetlało mi się, że były złe. I o ile dobrze pamiętam, miałem weryfikację dwuetapową, ale była powiązana ze starym mailem, do którego nie miałem już dostępu, więc shit. No to patrzę po moich znajomych, co się stało z moim kontem i widzę zamiast mojego niku jakieś koreańskie znaczki, czy chińskie, czy coś i o dziwo awatara nie zmienili, temu rozpoznałem, że to jest moje konto. No i chuj, szlak jasny trafił, nie? Do supportu nie pisałem, bo i tak nie korzystałem z tego profilu bardzo często, a ostatnim razem logowałem się na nie z kilka lat temu, zanim oczywiście skojarzyłem, że zostało zabrane mi, więc nie wiedziałem, czy byłby nawet sens w ubieganiu się o odzyskanie go po tak długim czasie. Niemniej jednak zabranie konta Steam jest zajebiście łatwe z tego, co widać, a przynajmniej było te kilka lat temu. Nie wiem, jak sytuacja wygląda teraz, mam nadzieję, że lepiej, ale ja osobiście zostałem tak bardzo mocno sparzony, że na Steamie kompletnie nic nie kupuję. Poza raz Tekkenem siedem, a na innych pecetowych sklepach nawet nie dodaję innych ludzi do moich znajomych. Na Steamie zresztą też, bo chcę, by moje profile były tak prywatne, jak tylko się da, bo lepiej dmuchać na zimne, nie? Ale chuj wie, czy to jakoś pomaga tak naprawdę, ale dotychczas nic mi nie zajebali, więc może coś w tym być, no nie? Inną sprawą jest to, jak bardzo granie na P C może być przytłaczające. Często miałem tak, że nie wystarczyło po prostu zainstalować gry i ci będzie działać, bo były jakieś kurde problemy techniczne. A to jakieś sterowniki się żarły między sobą i trzeba było kombinować, co się do cholery dzieje. A to jakiś tytuł nie był zoptymalizowany pod daną kartę graficzną, mimo tego, że specyfikacje powinny być ok, ale gra i tak działała jak gówno. I weź kurde szukaj w Google'ach, o co chodzi, bo na jeden problem jest sto rozwiązań, bo każdy ma innego peceta z innymi bebechami i najpopularniejsze rozwiązanie, które zadziała na jednym sprzęcie albo na stu sprzętach, może nie zadziałać na twoim. I trzeba szukać dalej po jakichś zapajęczonych zakamarkach internetu. To jest mój największy problem. Mimo spełniania wszelakich możliwych specyfikacji, to wciąż jest szansa, że z jakiegoś gównianego powodu coś ci nie zadziała. Ja nie mam cierpliwości, by tracić czas i szukać rozwiązań, jakichś fiksów nie wiadomo gdzie, które i tak pewnie nie zadziałają. Na konsolach, jako że wszystko jest jednakowe, jak jest jakiś problem, to rozwiązanie jest zawsze jedno, góra dwa, bo wiadomo, zależy o jakich usterkach technicznych mowa, ale ogólnie zwykle tak miałem, że jak miałem jakiś problem, to wystarczyło jedno rozwiązanie, które rozwiązało problem i problemu już nie ma, nie?
Jeszcze nie należy zapominać o patchach, czy to do gier, czy to właśnie do sprzętu, czy jakieś sterowniki, które naprawiają jedne rzeczy i zjebują inne. Na konsolach czasami patche do gier też mogą coś zjebać, na pewno przychodzą do głowy gry od Bethesdy, ale one i tak jak działają, to z tonami taśmy klejącej i modów do szatana, więc są technicznie zjebane, nieważne o, o jakiej platformie mówimy. A Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem to już w ogóle szczególnie zaraz po wydaniu to było jedno wielkie nieporozumienie, ale eh, nie ciągnie mnie do tej gry w ogóle, więc I don't give a shit. Budowanie kompów jest dla mnie prostaka zbyt przytłaczające. Te wszystkie komponenty, karty graficzne, dźwiękowe, sieciowe, trzymaj się ramy, to się nie posramy. To jest, to jest po prostu dla mnie za dużo. Pamiętam, jak raz na jednej z moich starych stacjonarek próbowałem zmienić kartę graficzną na lepszą. Po włączeniu Resident Evil cztery, tego kijowego portu od Ubisoftu, który no, był kijowy, ale wciąż był grywalny, mój P C zaczął wytwarzać dym. Miałem asekurację innej osoby podczas tego procesu, ale <laughs> nigdy więcej budowania kompów, chyba że z gaśnicą niedaleko. Ceny też są dość sporym problemem, znaczy no, nie, nie tak dawno tak bardzo poszybowały w górę tych wszystkich kart graficznych i co nie tylko. Teraz chyba się wszystko uspokoiło, ale ponoć wciąż trzeba trochę wydać kasy na dobre podzespoły, przez to, że ludzie przepłacili za nie, gdy ceny były wysokie i teraz próbują odsprzedać te używki też za wysokie ceny. Faktem jest to, że jak ma się właśnie Transformera jako komp, to można odpalić wszystko na mega wysokich detalach, cztery K, ray tracing, pikselków nawet się nie zauważy pod lupą, ale czy na serio to ma jakiekolwiek znaczenie? W dzisiejszych czasach technikalia są i tak już tak mocno zawyżone, że nie ma praktycznie żadnej różnicy. Pikselki są tak skoncentrowane, że nie widać mega mocno różnicy między tysiąc osiemdziesiąt p i cztery K. Gry ładują się tak szybko, że nie ma różnicy między jedną sekundą na P C, a nie wiem, z trzema, czterema na P S pięć. Jakieś ray tracingi odbicia w wodach, fakt, wygląda ładniej, ale koniec końców nie ma to znaczenia w moich oczach. Nie ma, nie gram w gry po to, by patrzeć, jak odbija się coś w wodzie, nie? Nie gram w gry, by z lupą patrzeć, ile jest wyświetlonych pikseli jednocześnie. Jedyna rzecz z technikaliów, która mnie obchodzi, to to, by gry działały płynnie. sześćdziesiąt F P S-ów jest dla mnie wystarczające. Temu też zawsze jak już to pff, grywam w gry na średnich albo wysokich ustawieniach, nie żadne kurde Ultra H D, cztery K, no nie i tak dalej. Nie potrzebuję fajerwerków, które i tak by spowodowały, że mój laptop by spłonął, tak jak po samym odpaleniu Yandere Simulator każdy kurde komp płonie, nawet taki z NASA. Tak, spoko jest mieć te dodatki, gdy są dostępne, ale to tylko tym właśnie te elementy są, dodatkami. No i też fakt faktem, może ro-, rozdzielczość jest zauważalna na większych monitorach czy coś takiego, no nie, ale no... Pff.
Mi jakieś kurde wykurwiste monitory na pół ściany nie są potrzebne do szczęścia. Ostatnia rzecz, e, bolączka każdego pecetowca i nie tylko, co trochę się dodaje do tego niepotrzebnego szmelcu do pobierania tylko po to, by gra się uruchamiała, o którym mówiłem wcześniej. D R M, a w szczególności Denuvo. Ja rozumiem, że deweloperzy nie chcą, by ich gry były piracone, w szczególności na początku ich żywota, zaraz po wydaniu, ale wkurwiające jest to, że źle wpływa to na samą wydajność, nie? D R M sprawdza regularnie w tle, czy pliki nie były w żaden sposób zmodyfikowane, czy to lokalnie, czy poprzez internet, co wpływa na wydajność gry do tego stopnia, że czasami lepiej jest pobrać po prostu kraka za darmo, niż płacić legalnie za grę, bo krak nie dość, że i tak pojawi się kilka dni po premierze, to jeszcze będzie działać o wiele lepiej od legalnej kopii, w której albo po jakimś czasie usuną te Denuvo, albo nie. I w sumie między innymi to wpływa na fakt, jak niektóre porty na P C są dosłownie spierdolone zaraz po wydaniu. E, oczywiście nie zawsze, ale, ale to jest jeden z e, faktów, który na to może wpłynąć. Ale to raczej nie ma na mnie osobiście zbytnio wpływu, bo i tak rzadko kupuję giery za pełną cenę. Wolę poczekać, bo mój backlog i tak jest w cholerę duży, no nie? Też już a propos spierdolonych portów na P C, to przypomina mi się ten z The Last of Us jeden. <laughs> O Boże. No i to są powody, dla których um, wolę używać e, konsol niż pecetów, no nie? Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, każda platforma ma swoje plusy i minusy i czasami nawet może coś pogram na tym kompie dzięki temu, że na przykład jest możliwość wgrywania modów, jak fanowskie tłumaczenia czegoś, co jest dobrą sprawą, szczególnie dla mnie, kiedy streamuję. Dobrze znam język angielski, ale przekładanie tego, co widzę jest przed sobą na polski jest upierdliwe i spowalnia wszystko, nie? Emulacja na pecetach gier retro i konsolowych jest zajebista i retro konsolowych to też zawsze jest dobrą opcją, dzięki której można poszerzyć swoją bibliotekę gier i tak dalej, no nie? Ale no, koniec końców ja moją decyzję podjąłem, przynajmniej na razie nie, nie sądzę, że ją zmienię, zobaczymy potem, bo pff, patrząc na to, co się kurde w dzisiejszych czasach dzieje z tym wszystkim, to... Ech, nie, to jest, to jest kurde ewentualnie um, materiał na inny filmik, nie będę tutaj o tym mówił, o ile ten filmik się, się zrobi, nie? Więc no, to by było na tyle z mojej strony. Przypominam tylko, że to, co powiedziałem w tym filmiku, nie jest ostateczną prawdą. Ja wyłącznie bazuję moje preferencje na doświadczeniach, jakie miałem w przeszłości i nic więcej. Mam nadzieję, że filmik, krótki filmik, trochę na szybko filmik był spoko. Um, Oby, oby dobrze się oglądało i co nie tylko nie. Jak chcecie, to piszcie w komentarzach, czy no, sami wolicie konsole, czy pecety, no nie. Potrzeba, kurde, engage baiting robić. E, nie wiem, może preferujecie Amigi, nie wiem, Tibie, nie, czekaj, Tibia to, to, to jest gra, to nie jest, kurde, żaden komputer. Dziękuwa wspierającym za wspieranie kanału. E, Jeżeli chcecie, to też możecie, ale nie jest to w żaden sposób wymagane, tak samo jak e, subskrypcja na kanale, też możecie robić jak chcecie, ale najpierw zobaczcie, czy mój content wam od-, odpowiada. E, Jako jeszcze reklamę mogę zrobić wspierania kanału. Mamy fajne emotki, jak ikonka krwawienia z tyłka prosto z Fear and Hunger. No, to, to jest zajebista reklama. Dobra, to był P G, do następnego razu.